Mamy wszystko, zaczynamy. Czerwiec, plaża. Ja z Olą na plaży i desperadosik. Zdrowie. Pociągający pazik. Będziemy łowić kalmary.
Ha, ha.
I na jetski właśnie te łańcuchy wtedy się zaciąga, jest sieć i łapiemy ośmiornicę. Chodźcie, pokażę wam, jak to zrobić. Tu mamy sieci, tylko musimy je jeszcze rozplątać. Bierz się, Ola.
No i co? Za rozplątywanie sieci?
No jak?
A co gotujesz dzisiaj ty?
Tak.
Ha.
Jesteśmy już tu dwie noce, dzisiaj jest trzecia. I zdaliśmy sobie sprawę, że musimy chwytać czas, bo szybko ucieka. I chodzimy, pożyczamy bojki, a z bojką dostaliśmy psa. I on ponoć umie łapać te ośmiornice. Zobaczymy. <laughs> A ty, Olu, jak myślisz?
Op. Co?
Jest fajnie?
Fajnie, fajnie.
Będziesz pływała?
No oczywiście, że tak.
Pokażesz nam?
Trenowała. Pokażę klasę na skuterze. W nowej piance.
Wow! Zobaczcie, tu jest kolejna bojka. To pytanie, czy wchodzimy tu czy nie.
Sarenka do nas przybiegła malutka. No chodź.
Psinka!
I Krzysiek wystraszył sarenkę.
To jest piesek wyścigowy zapewne.
I tak to jest z tym facetem. Nic, tylko chodzi po plaży i zbiera fanty. <laughs>
Musimy dzisiaj coś usmażyć koniecznie. Dobrego do jedzenia. Ale pływa się super. Dla takich laików jak ja, taka flauta, petarda.
No a jak tam nowe sponsony?
No, dostaliśmy od Wasima sponsor. To jest taka historia. Sponsony dostaliśmy od Wasima. Wasim dostał okleinę od Triple Nine Design, od Maćka Siekaja. A Wasim dostał skuter ode mnie. No i pływamy tak sobie wszyscy wspólnie w jednej dużej rodzinie. No ale zajebiście. Jeszcze zaraz wjeżdża CDI, więc bójcie się, kurwa. Zmieniajcie klasy i tak wam to nic nie da. <laughs> Zaraz nowi zawodnicy wjeżdżają, GP3, siedziaki, sparki.
Ja zaczynam trenować.
Ola, tak, do kobiet wjeżdża. Natalia już reprezentuje. Więc gdzie by kto nie uciekł i tak trafi na RaceGang.
I tak was znajdziemy. <laughs>
Tak.
Wow, wow, wow.
Żarty się kurwa skończyły. Naszą pasją jest szerzenie tego sportu i rekreacji na jetski. Yeah! No, kręcimy vloga i co Ola powie? Jest fajnie?
Straszny jest wiatr.
Jest super.
Wywaliło nam prąd.
No właśnie, wywaliło nam prąd, nie mamy prądu w przyczepie. I dlatego wyszliśmy, żeby coś w końcu zjeść, ale zobaczcie, co się dzieje na polskim morzu. Bierzemy skutery chyba zaraz. Jestem sam, ale mam nadzieję, że Ola nie będzie się za bardzo denerwowała, że popływam coś, no ale też muszę zobaczyć. Może będą jacyś surferzy, którzy nam pomogą w razie czego.
Tak, ale też uściślając, to chodzi o freestyle'ówkę na tych wspaniałych falach.
No tak, samemu raczej na morze się nie wypływa z różnych względów. Ale ogólnie trzeba próbować. Więc zobaczymy. No i co, idziemy jeść. Widzimy się później. Cześć.
Przyjechali do nas goście, których bardzo dawno nie widzieliśmy. Strasznie rzadko się spotykamy. A mianowicie Karol i Ola z córką. No i wyprowadziliśmy wszystko z garażu. No i staramy się tego używać, tylko że tak niby wieje, niby nie wieje. Na freestylu fale zabiera, na bojkach za dużymi amatorami jesteśmy, żeby robić jakiś progres. Ale coś tam ogarniamy. Karolek tutaj, zobacz, pokaż Karolka, Ole.
Hejka.
I zobaczymy, co się będzie działo.
Dzidzio.
Najbardziej żywa jest Michalina z nas wszystkich.
Dawaj. O, dawaj tą kolę. To moja
Bo Karol to już ciekawski to był. Już nie jest. Michalina teraz jest ciekawska, no ale pływamy, pływamy. Zaraz idziemy leżeć na plażę. Yo. Nie wiem, co wybrać, to czy to? Idę lepiej się napić kawy.
Co tu się dzieje?
Smażymy piwko. Mamy grilla przenośnego, przenośną hulajnogę i przenośne pieczywo z Biedronki właśnie przyjechało. Dajemy, grillujemy. Mamy polskiego grilla, polski węgiel, polską kiełbasę. Na parkingu, tradycyjnie. Tradycyjnie na parkingu, jak na Polaka przystało. Przy zachodzie słońca. Nie! <laughs> Ty nie nagrywaj mnie, tylko nagrywaj też siebie.
Nie.
No i jak tam?
Nie, nie, kochanie, ja nie.
Co tam?
Ja jestem nieuczesana.
A jak tam? No i co tam? Jak to nie jesteś uczesana? Piękna! Zobaczmy busa. Bus ma takie spanie, że jest petarda.
Wow!
Bo przyczepa jest teraz zajęta przez Karola i Michalinę 5-miesięczną.
Fanfary.
Więc to są poważne sprawy, o których nie będę wam nawet opowiadał. A tam jest zatoka, a tutaj znowu jest nasza Ola. Ola maniana, seniora. Ding, ding, ding.
O, wyjeżdża Karolek.
To jest właśnie moja luba.
Oj, kochanie, nie to.
Sami zobaczcie. O, zobaczcie, jak się rusza. <laughs> Michalinę, zobaczcie, jak się rusza.
<laughs> On mnie zaczepia.
Proszę bardzo. Michalina, siema. Twój pierwszy film.
Piątka.
Jesteś pierwszy raz aktorką w filmie RaceGang. Co o tym myślisz?
Ile płacicie? <laughs>
Tatuś, proszę bardzo.
RaceGang, RaceGang, RaceGang. Wszystko się zgadza.
Tak. Wszystko się zgadza. No i tyle w kontakcie.
W kontakcie. Ole pokazałeś, jak Ola tam teraz pomidorami zarządza.
Druga Ola, zarządzająca pomidorami. Robimy grilla i robimy pomidory. Jedna Ola pilnuje kiełbasy, druga Ola pilnuje pomidorów. A Michalina pojechała furą na spacer. Tutaj Michaliny plac zabaw. Tutaj nasza przyczepa. Nasza kanapa. Nasz stół, nasze Ole.
Przynajmniej się nikt nie pomyli.
I lecimy. Papa, do usmażenia kiełbasek. Cześć.
Idziemy zaraz nagrywać do wody. Krzysiek będzie pływał, będzie pokazywał, co tam potrafi, jak tam jego forma na kawie i na freestylówce. A ja zaraz się wbijam na supa, trochę ponagrywamy, porobimy kontentu, potem się przesiądę trochę też się opływać na kawce. No i see you soon.
Dzień dobry. Taki w ferworze walki. Będę cię na słupie wyciągał. Ty masz surfingowy drążek. Dzięki temu zaraz wylądujesz mega prędkością na środku zatoki.
Wake'owy. To ja sobie tam pomacham chętnie wiosełkiem.
No co ty?
Mięśnie rozgrzeję.
Będziesz wracała.
Wpław.
Szkoda czasu.
No i jak było?
Bardzo fajnie. Ola się nawiosłowała, Pazik się naskakał, Karol popływał. Maciek zaraz będzie startował. Tak, lot jest dosyć niebezpieczny, biorąc pod uwagę nisko latające ptaki.
Nie wróci.
RaceGang.